Oblicz, jaka jest gęstość w gramach na centymetr sześcienny 1% roztworu wodorotlenku sodu, którego stężenie molowe wynosi 0,4 mola na decymetr sześcienny. Wynik podaj z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. Mamy roztwór NaOH, którego stężenie procentowe równa się 1%, a stężenie molowe równa się 0,4 mola na decymetr sześcienny. Mamy obliczyć gęstość tego roztworu. Wzór na stężenie molowe, przypominam, wygląda następująco. Cm równa się Cp razy ρ przez 100% razy M, czyli masa molowa. Teraz z tego wzoru możemy policzyć ρ. Ρ będzie zatem równe Cm razy 100% razy M przez Cp. Jak się wyprowadza wszystkie wzory, to mówię o tym na innym nagraniu. Natomiast tutaj mamy już gotowy wzór na ρ i ρ będzie równe Cm, czyli 0,4 mola na decymetr sześcienny razy 100% razy masa molowa. Tutaj właśnie nam brakuje jeszcze masy molowej NaOH. Więc ja tutaj z boku policzę, że masa molowa NaOH równa się sumie mas molowych Na plus O i plus H. Czyli masa molowa Na równa się 23, masa molowa O równa się 16, masa molowa wodoru równa się 1, czyli masa molowa NaOH równa się 40 gram na mol. I teraz już mamy wszystkie dane do tego wzoru, więc tutaj mamy 40 gram na mol. Natomiast w mianowniku mamy 1%. I teraz jak to wygląda z jednostkami? Otóż tak, tutaj nam się procenty skrócą i zostały nam mol na decymetr sześcienny razy gram na mol. Czyli zauważ, że będziemy mieć tutaj jednostkę gęstości gram na decymetr sześcienny. I teraz tak, możemy zrobić dwie rzeczy. Możemy najpierw policzyć tutaj z tego wzoru i wyjdą nam jednostki gram na decymetr sześcienny, a możemy też od razu podzielić ten wynik przez 1000 i wtedy nam wyjdą gramy na centymetr sześcienny. Teraz pokażę, jak to zrobić. Rho zatem równa się 0,4 razy 40 razy 100, czyli 0,4 razy 40 to jest równe 16 i razy 100 będziemy mieć 1600. I to 1600 to jest 1600 gram na decymetr sześcienny. Natomiast my mamy obliczyć gęstość w gramach na centymetr sześcienny, więc żeby obliczyć gęstość w gramach na centymetr sześcienny z tego wyniku, to musimy po prostu podzielić przez 1000. Czyli te 1600 dzielimy przez 1000, to będzie 1,6 Grama na centymetr sześcienny. Skąd się to wzięło? Właściwie z mojego doświadczenia, natomiast ja Ci też pokażę, jak obliczyć to z proporcji. Czyli jeżeli mieliśmy wynik z naszego wzoru na stężenie molowe, że wyszło 1600 gram na decymetr sześcienny, oznacza to, że 1600 gram waży 1 decymetr sześcienny, a ten 1 decymetr sześcienny to jest 1000 centymetrów sześciennych. Czyli 1600 gram waży 1000 centymetrów sześciennych, więc 1 centymetr sześcienny będzie ważył x. I x zauważ, 1 centymetr sześcienny razy 1600 gram, czyli bierzemy to, co jest po przekątnej i to wszystko dzielimy przez to, czyli przez 1000 centymetrów sześciennych. Centymetry się skracają, no 1 razy 1600, no to jest 1600, czyli tak jak właściwie mamy tutaj ten nasz wynik gęstości, który dzielimy przez 10 do trzeciej, czyli przez 1000, więc x będzie równa 1,6 grama na centymetr sześcienny. Odpowiedź do zadania. Gęstość 1% roztworu wodorotlenku sodu, którego stężenie molowe wynosi 0,4 mola na decymetr sześcienny, wynosi 1,6 grama na centymetr sześcienny.